Yy, pogoda jest yy, zepsuta, wieje wiatr tutaj nad Łaszczynem. Ja idę spacerem yy, się przejść yy, z ulicy Willowej. Tu jestem już na ulicy kierunku Izbic. Yy, Monieca. Yy, to wszystko się zaczęło po prostu, no. Taka pogoda, tutaj już chmury przeszły tutaj yy, z południa na północ. Właśnie tutaj liście już e, przygrabowane, a więc tutaj nie ma szans, że tutaj e, gorzej chodzi mi to, że na TikToka teraz muszę zrobić, więc e, zakupy Pileckim e, gadałem z nią, że e, chciał się tutaj zrobić e, i pograbować liście właśnie. Mam nadzieję, że to wszystko minie. Jutro poniedziałek. Właśnie już jeden samochód przyjechał. Zaczyna lać ponownie, ale to zależy, że y, chmury y, jeszcze trwią na niebo, więc taka pogoda jest w sumie, trzeba napić, napić herbatki właśnie y, na leczenie kolejowych. Właśnie funkcja nie ma y, czasu na to dzisiaj, bo wczoraj już kilka nagrywałem pociągów, bo film będzie na dwutysięcznym filmie. E, chciałem powiedzieć, bo to e, jest taki film. Kolejowa składanka z Rawicza, będzie film, e, jak gadałem z Kaliną, więc e, tak w sumie, że już się opętało właśnie.